Witajcie w drugim sezonie Wielkiego Teleturnieju T K. Dziesięciu uczestników, dwie drużyny, niebieska i czerwona. Zmierzył się w zaciętej walce o zwycięstwo. Czeka ich seria wyzwań, które przetestują ich spryt i determinację. Kto okaże się najlepszy, dowiecie się już za chwilę. Cześć, z tej strony Qenex i witam was już w przedostatnim tak naprawdę odcinku Wielkiego Teleturnieju T K sezonu drugiego. Już zbliżamy się wielkimi krokami do samego końca, ale dalej tutaj nasi zawodnicy walczą o wygranie całego sezonu. W tym wypadku, w tym odcinku, przed tym nim już zostawiliście, mam nadzieję, suba, bo raczej zostawiliście, przedstawiam wam uczestników. Z mojej lewej strony, czyli drużyny czerwonej, mamy Janisza. Witam bardzo cię serdecznie.
Witam serdecznie również.
I Intensiva.
Witam.
Myślę, że
Rozumiem kolejność przywitania, ponieważ gorsi zawsze mają pierwszeństwo.
Zobaczymy.
wszystko się okaże tak naprawdę dzisiaj, co nie zmienia faktu, że wy chłopaki już byliście w tamtym sezonie. Obydwoje mieliście już styczność z tym, dlatego bardzo tłumaczyć wam nie będę musiał, jak już to poszczególnie dla widzów. Ale jeżeli ty, widzu, nie oglądałeś poprzedniego odcinka, albo nie oglądałeś w ogóle wszystkich innych odcinków, to nie oglądaj tego. Wróć do pierwszego i dopiero wtedy, z biegiem czasu, wrócisz tutaj i powiesz, że było warto, bo przykładowo nie wiedziałeś, o co chodzi z niektórymi rzeczami. Właśnie w tym odcinku jakoś bardzo nie będziemy zwlekać na tłumaczeniu. Dlatego chłopaki, pierwsze działa tak samo, zadania wspólne. Chłopaki, myślę, że na razie będziemy lecieć z dość prostymi zadaniami na sam start, dlatego mam przygotowane dla was po balonie. Waszym zadaniem będzie włożenie go do buzi i napompowanie jak najszybciej do momentu, żeby pękł.
No dobra.
Wy to, widzowie, po prostu zobaczycie w przyspieszonym tempie, bo to będzie dość ciężkie, nie ukrywajmy. Zobaczymy, kto będzie pierwszy. Chłopaki, wyciągam z swojej wielkiej torby po balonie. Po balonie, ty za to, że jesteś w drużynie czerwonej, dostaniesz balona czerwonego. Natomiast Intensive ty, za to, że jesteś w niebieskiej, dostaniesz balona niebieskiego.
No, to mi się podoba.
A właśnie, chłopaki, w jakich wy drużynach byliście?
Chyba też niebieskiej.
I mi się wydaje, że ja też byłem w niebieskiej.
O kurczę, to wcześniej...
Tak, chyba my byliśmy w jednej.
Chyba byliśmy w jednej.
Wcześniej wrogowie, a teraz... Nie, przepraszam, wcześniej
W jednej, no.
Przymierzeńcy.
Przymierzeńcy, a teraz wrogowie. Chłopaki, myślę, że nie ma co zwlekać, po prostu balony do buzi i dymanko.
O kurde.
Ale potwory!
Ty, nie da się już, nie da się.
Co jest? Czemu to nie pęka?
To nie jest możliwe, no.
Czemu to nie pęka?
Dobre pytanie.
Ale...
Ej, boję się, bo jak to strzeli, to będzie koniec. Będzie koniec.
Będzie po tobie, będzie po odcinku.
No nie ma szans, ty, nie ma szans.
Dawaj, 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 dmuchaj. Ale pierdzielnie.
<laughs> Ja nie, nie wiem, czy nie pasuje tego, serio. Bo jak to, jak to walnie...
Dawaj, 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 dawaj.
Przyjacielski sojusz?
Pasujecie we dwoje?
Dzielimy się na pół? No ale to jest ogromne. Nie widziałem chyba większego balona.
Ja też. Puszczamy na pół?
Ej, chłopaki!
Ale na pewno?
Honorowy układ.
Dobra. To dawaj na trzy.
Trzy, dwa, jeden.
Jej!
Brawo. Chłopaki, przez to muszę poprawić kamerę. Musimy być realistami. Co prawda gratuluję za bycie uczciwym względem siebie. Myślałem szczerze, że Intensive tego balona nie puści. Ja mówię, on go nie puści.
Tak?
Ale pięknie, jest dobrze. Jest dobrze.
Po pół.
Chłopaki, ale zadanie nie zostało wykonane koniec końców.
No nie zostało.
Nie dostajecie punktów w ogóle.
Nie zostało.
U.
Ty dostajesz zero i ty dostajesz zero.
Mhm.
Co nie zmienia faktu, że dalej jest tyle samo, tak jak chcieliście.
W sumie tak.
Dlatego chłopaki, kolejne zadanie. Tutaj okazało się, że naprawdę jesteście zgraną ekipą. Razem, wspólnie doszliście do tego, że nie ma co siebie oszukiwać. Nie wiem, czy oglądaliście taki film Titanic. Myśmy musieli zrobić kultową scenę z Titanica.
Ja z nim?
Ty z nim! Ty z nim! Ty z Intensem. Zobacz.
Czyli tak, że się topimy, tak?
No, nie, że się topicie, tylko tak ładnie się trzymacie, jak piękna para ee, na statku.
Dobra. No to...
Zapraszam tutaj do przodu.
Ty chyba jesteś... Jak ona się nazywała?
Chyba jestem niższy.
Jak ona się nazywała? Ta młoda dama?
Nie wiem. Nie wiem, jak się nazywała.
Nie wiem.
Ja cię łapię za talię, a później się cały...
A ja wystawiam ręce.
A, nie, nie, może...
Nie, nie.
Przepraszam.
Tak zrób.
A jakoś musi się pochylić, prawda?
Ja schodzę.
Chłopaki.
Ale punkt musi być, kurde, nie?
Musi być, musi być punkt. Dlatego chłopaki dostajecie po sto pięćdziesiąt punktów.
Uuu, podoba mi się to.
Kurde.
Chłopaki, zostało ostatnie zadanie.
Mhm.
Ostatnie zadanie, no tutaj powiedzmy, że trochę będziecie między sobą konkurować, ponieważ będziecie musieli wyjść tutaj na środek, położyć sobie głowę, skierować w dół, na czole położyć palce i patrzeć się tutaj na dolną część e, dłoni.
O, to lubię.
I tyle?
Nie, nie tyle. Żeby wam się nie wydało, że to koniec, kręćcie się mniej więcej piętnaście dwadzieścia sekund, tak na, tak na oko ja będę wyliczał, więc kręćcie się, będzie ustawiona linia, po której będziecie musieli przejść równo. Jeżeli nie przejdziecie i wejdziecie poza linię, tracicie, przegrywacie i tyle.
Nie będzie łatwo.
Bardzo.
Będzie bardzo trudne, będzie bardzo trudne.
Będzie bardzo trudne. Widzowie, my ustawiamy wszystko i słyszymy się zaraz. Dobra widzowie, jak sami widzicie, wszystko już jest rozłożone. Powiedzmy, że prowizoryczna linia. Intens, tym razem ty wyjdziesz do przodu i ja będę cię zabezpieczał, żebyś tutaj w nic nie wpadł po prostu, dobra?
Dobra. Dobra.
Chcę to zobaczyć.
Dobra.
Też chcę to zobaczyć, ale w sumie tego zobaczę dopiero co na filmie, bo nie będę w stanie tego zobaczyć.
Nie będziesz nic teraz widzieć.
Tak. Czyli żeby nie przerwać od razu linii.
Może na linię?
Dobra, uważam.
O kurde. <laughs>
Już ciężko, nie?
Dobra, jeszcze chwila.
Jeszcze chwila, jeszcze chwila.
Trzy, dwa, jeden. Dobra, git. Ustawiam się na środku linii i masz iść.
Mam iść.
O!
Oj, o, o.
O kurna!
<laughs>
No niestety.
Chyba nie ma punkta, chyba nie ma.
Punkty straciłeś. Stary, lecisz. Gotów? Uważaj, uważaj, bo ty już padasz w lampę.
Ja widzę, ja widzę wszystko.
Już padasz w lampę. Synek, synek!
Dobra, dziesięć, dziewięć.
Tak.
Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, no.
Dobra, masz linię pod sobą, masz linię pod sobą.
Dobra, dobra. Czas nie ma znaczenia.
Dobrze, jesteś na linii.
Podtrzymuję się!
Podtrzymuję się, no.
Nie pod...
Ale by stracił równowagę. Jakby się nie... Jakby umarł. <laughs> Nie ma opcji, nie ma opcji, nie ma opcji na te punkty, nie ma opcji.
Nie spadłeś. Nie padłeś, nie padłeś. E, widzowie, jeżeli sami nie wierzycie, że takie efekty są dosłownie po dwudziestu sekundach, tak na oko dwudziestu sekundach, to sami sobie to w domu sprawdźcie, tylko zabezpieczcie wszystko dookoła, nie wiem,
Uważajcie, uważajcie.
Nie wylejcie wody.
uważajcie po prostu bardzo. Uważajcie bardzo, naprawdę można sobie w sumie krzywdę zrobić, bo po prostu błonnik szaleje.
Można.
Oczywiście tutaj wszystkie zasady B H P są zachowane.
Jak najbardziej.
Pod apartamentem stoi karetka, więc wszystko jest w bezpiecznych warunkach.
Chłopaki, zero punktów za to zadanie.
Znowu.
Chłopaki, skończyliśmy etap pierwszy. Jak wiecie, etap drugi jest już z zadań pojedynczych. Natomiast jest jedna różnica pomiędzy sezonem pierwszym a drugim. Teraz zadania będą naprzemienne. Nie będziesz miał całej kategorii o sobie i
Coś nowego w końcu.
Mhm.
o sobie, tylko raz ty, raz ty. Więc chłopaki, gotowi?
Chyba tak, lecimy.
Myślę tak.
Okej, okej.
Bardziej gotowy nie będę.
Masz jedno proste zadanie.
Domyślam, że proste.
No, jak to na wstępie tak naprawdę. Stary, zadam ci parę pytań z wiedzy ogólnej. Jak ty na nie odpowiesz, taką dostaniesz punktację.
Okay, czyli różne kategorie.
Gotowy? No, różne kategorie mogą być.
No to gotowy.
Jak najbardziej. Gotowy. Ile nóg ma pająk? Mają być to szybkie też.
Osiem.
Okej. Eee, w jakim kraju powstała pizza?
Włochy. Chociaż tu bym polemizował, ale
Okej. Okej. Jakiego koloru jest flaga Japonii?
mm, biało-czerwona.
Okej, okej. Eee, jaki język jest najczęściej używany na świecie?
Angielski.
Okej. Jaka rzeka jest najdłuższa na świecie?
Strzelam Nil.
Okej. Jak nazywa się najwyższy szczyt świata?
Mount Everest.
Jaka jest największa wyspa na świecie?
Jamajka. Malediwy.
Jaki kolor <laughs> powstaje z połączenia, połączenia niebieskiego i żółtego?
Niebieski, żółty da nam cyjanowy. Nie.
Kto napisał Pana Tadeusza?
Adam Mickiewicz.
Jakie jest największe zwierzę na świecie?
Ale gabarytowo czy wysokościowo?
Ogólnie, wzdłuż powiedzmy, największe wzdłuż.
To dam żyrafa.
Okej.
Mm.
Eee, stary, zrobiłeś, jeżeli było dziesięć, ja liczyłem głównie błędy, zrobiłeś pięć błędów.
Pięć błędów.
Na co? Jaki?
Eee, no i teraz Janisz, ty proszę mi tutaj nie zaglądać.
Ja też mam takie?
Nie, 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 nie.
A, już myślałem, że zadanie mam też takie.
Nie, to bym się obraził.
A chciałbym.
Stary, zacznijmy od najprostszego, dobrze?
Tak.
Będzie to test refleksu. Wiesz, na czym polega?
Mhm.
Taki Formuły jeden.
No, chyba, chyba, chyba kojarzę, no.
No, to będziesz miał taki test. Mamy dwa jajka.
Tak.
Eee, stary.
Jajka.
Gotowy?
Gotowy, gotowy.
Gotowy? Razem będzie pięć strzałów.
Mhm.
Dobra?
Pięć strzałów aż.
Pięć strzałów, dobra?
Mhm.
Trzy, cztery. No chyba, że, że zniszczysz jajko. Przynajmniej jedno jajko zniszczysz, to już jest koniec.
Już myślałem.
Serio? Koniec.
Ale zniszczę, czy że spadnie?
Dzisiaj, jak spadnie.
Próbujemy.
Trzy, cztery, start.
Dobra, to było moc, to było dobre, ej, to było...
Stary, bo zaraz pójdzie kolejne jajko.
A!
No i jajko poszło.
Weź, no nie.
No i stary, liz, lizuj. Stary, co ja ci mogę powiedzieć? Zero punktów, tak jak było powiedziane. Zero punktów za to zadanie.
Tak nie fair, stary, tak nie fair.
Zero punktów za to zadanie. Natomiast wracamy tutaj do ciebie, Intens.
Do mnie.
Z zadaniem dla mnie takim, powiedzmy, że dla mnie akurat fajnym, ponieważ twoim zadaniem będzie rozśmieszenie mnie.
O!
Ale masz na to tylko i wyłącznie minutę. Dlatego, co ja ci mogę powiedzieć? Stoper idzie w grę i będziemy startować.
A powiedz mi, jaki humor wchodzi w grę?
Taki na YouTube'a.
YouTube'owy, no.
Więc widzowie, wy macie czas na trzy, cztery.
Serio cię to rozbawiło?
Ja wiem. Bardzo ci się fajnie to udało. Bardzo przyjemnie ci się to udało.
Szybko.
Szybko. Dostajesz za to zadanie sto punktów. Kolejne zadanie dla ciebie też jest związane z
O,
Znowu?
jajkami. Tak, ty masz taki jajkowy chłopak będziesz.
ale z ciebie jajcarz.
Jajcarz jestem, no. Tak mówili na mnie, mówili na
Dlatego...
Rozśmieszyłem go znowu, kolejne sto punktów?
mnie.
Nie, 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 niestety, niestety nie, nie.
Nie, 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 no nie, nie, momencik, momencik.
Szukam.
Niestety nie. Co nie zmienia faktu, że dla ciebie, Janisz, będzie bardzo ciekawe zadanie, ponieważ mam nadzieję, że potrafisz żonglować. Bo jeżeli nie potrafisz żonglować,
A kto wymyślał te zadania? Nie, nie, nie potrafię żonglować, drogi Qenexie.
no to stary, prosta piłka.
Musisz się nauczyć.
Nauczę się, no.
Ma być żonglerka, tak żonglować jajkami.
Jajkami? Jajkami?
Jajkami.
Tu.
Tutaj.
Ale którymi?
Tamtymi.
Mogę... Nieważne. E, kara jaka jest kara?
Jaka jest kara? No, oprócz no i sprzątać, nie?
Oprócz braku punktu.
Heh.
I opa jak w cyrku! I opa!
Lecimy.
Woo!
No, czas się liczy, czas, czas się liczy. Pyk, powiedzmy.
Czy to jest żonglowanie?
Powie.
No nie, ciężko mi...
I jak w cyrku, i, i opa, i refleks, i refleks, lecimy i teraz tu, i w, i w drugą stronę, hop. I w drugą stronę, i w dru...
Nie, nie. Ja, coś ty zrobił.
Możemy kontynuować dalej e, nasz teleturniej. Wielki teleturniej T K, part dwa.
Intensive, mój kochany.
Ja.
Kolejne twoje zadanie będzie też dość proste. Twoje też było proste, tylko nie potrafisz żonglować.
No wy spróbujcie, wy spróbujcie wy kiedyś sobie.
Nie zmienia faktu, Intens. Było już podobne zadanie, ponieważ to zadanie akurat się powtórzy. Dostaniesz trzy piosenki od Kaliego.
O.
Kaliego.
Tak, trzy piosenki Kalucha i będziesz musiał zgadnąć, jaka to jest piosenka i usłyszysz, powiedzmy, że jaka to melodia, usłyszysz tylko pierwsze trzy sekundy.
Jaka to melodia? Cztery.
Trzy.
No i dup.
Dwie. Momencik, on wygrywa.
No i co z tego? Było być lepszym. Było umieć żonglować. Proste. Kosmos.
Zgadza się.
Moja ulubiona. Nie. Jest jeszcze jedna ulubiona, ale nie powiem jaka, bo może się trafi. Wielki napad.
Zgadza się. I ostatnia.
To jest chyba jakaś nowsza. Albo strzelam takiej, której nie kojarzę. Ta wakacyjna, hot.
Zgadza się. To było hot.
Kurda! Nie? A to, to było hot?
To było hot. To było hot. Tak.
A, że strzelił, nie znam jej. A myślałem, że dwadzieścia jeden, że tą szesnastkę Kalucha mi rzucisz.
Brawo.
Bo to jest moja ulubiona piosenka Kalucha.
O!
Brawo, brawo, brawo.
Było takie, no.
Intens. Dostajesz za zadanie sto pięćdziesiąt punktów. Janisz.
Czapki z głów.
Janisz.
Czapki z głów.
Kolejne zadanie.
No słucham. Jakieś łatwe, proszę.
Tak. Ja już coś takiego robiłem.
No dobra.
Było to zadanie w tamtym sezonie, ale przez kogoś innego robione. Masz wcielić się w osobę, która się maluje i masz jakby zrobić taki, wiesz, poradnik malowania.
A wiesz, że przez kogo było to robione?
Tutorial.
Ciebie?
Dokładnie.
Tak, taki tutorial, że, że się malujesz.
Tak?
Proszę bardzo.
Taki jakbym był instagramową girl.
Kobietą! Dokładnie.
Yeah, yeah, of course.
Cześć moi obserwatorzy, witam was w dzisiejszym poradniku. Jest godzina piąta, piąta rano. Zbieramy się do szkoły, oczywiście na moim zadupiu.
Piąta trzy.
Także słuchajcie, bierzemy sobie tak, oczywiście idziemy do łazienki, bierzemy sobie płyn do oczyszczania cery. Mm, pięknie cerę oczyszczamy. Następnie nakładamy trochę kremu Nivea, który jest trochę tłusty, rozpro- bardzo malutko, bardzo malutko, rozprowadzamy go po całej cerze. Później bierzemy krem, z racji, że jest już zimno na dworze, bierzemy krem na zimno, też delikatna warstwa tu, idealnie pod oczy. No i co, lecimy chyba już z podkładem. Nakładamy na taką fajną gąbeczkę, bardzo fajna, różowa, miękka, taki, taki pusin, nie pamiętam jak to się nazywało. Nakładamy trochę podkładu i wcieramy sobie go tu, o tak, o tak uklepujemy pod oczyma, ważne, bo oczywiście się nie wyspałyście, tak jak ja, tylko przeleciałyście na energolkach, więc bierzecie pod oczyma, żeby nie było widać. Korektor, bardzo ważna rzecz, korektor pod oczyma, żeby właśnie zasłonić kreski. Słuchajcie, kreski to jest bardzo ważna rzecz. Pięknie tu, o, tu trzeba w lusterku oczywiście sprawdzić i tu robimy kreseczkę, tu drugą kreseczkę. Brwi, bo dużo dziewczyn nie ma brwi i jeżeli nie macie brwi, to albo henna, albo tatuaż, albo tak jak ja, pyk, kreseczka, kredeczką. Piękne brwi są. Słuchajcie, co dalej? No chyba, chyba usta, prawda? Żeby dawać soczyste buziaki w czółko. Moim obserwatorom jest was już całe sześćset. Czerwone usta, po prostu krwista aktualnie właśnie mamy takie klimaty. No, makijaż chyba gotowy do szkoły, nie za lekki, nie za mocny. W sam raz jak y, jakiemuś chłopakowi dacie kosza i zrobicie się czerwone, to nie będzie tego widać. Dziękuję.
Naprawdę, naprawdę, stary, się do tego nadajesz.
Wiesz, co ci nawet powiem?
O, thank you.
Wydaje mi się, że nawet to było lepiej niż ja ostatnio.
No, stanowczo, stanowczo.
Tak? Ej, jakbyś, jakbym miał tutaj rzeczy do makijażu.
Gratuluję. O ty!
No.
Ja ci gra...
I spineczka do włosów.
Patrzcie, jaka papuga. O, gdyby nie ja, nie wpadłby na to.
Chłopaki.
On jest za głupi.
To prawda. To nieprawda.
Chłopaki, dla ciebie, stary, sto pięćdziesiąt punktów na konto ląduje za to zadanie.
Za zrobienie debila z siebie.
sto pięćdziesiąt punktów.
Ale wiesz.
Masz rację, to jest warte wszystkich punktów.
Ostatnie zadania. Po ostatnim zadaniu. Ostatnie zadanie wlatuje dla Intensa. Twoim zadaniem teraz będzie ciekawe zadanie.
Dawaj.
Robiłem to zadanie. Łyżka cynamonu.
O, lubię cynamon.
O, chcę to zobaczyć. Na pewno lubisz cynamon. Ha, ha, ha.
Chłopaki, ręka do wora i wór do jeziora.
Zobaczymy, ile trzeba będzie.
Jak on to zrobił?
<laughs> A, mm. Ale taka czubata, proszę, bo przegrywam.
Dobrze, dobrze.
Proszę o sprawdzenie waru, czy starczy?
Dobra, starczy. O. Starczy, starczy.
Nie, może w kamerze widać?
Myślę, że tak.
Powiedzmy, że widać, dobra.
No. No.
Tak.
O kurna, mocna, ej, mocne. I wszystko git?
Hmm.
Je, to tak ten, ten.
Nie, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
O, coś tam się zaczyna.
Poczekaj, poczekaj.
A nie, zobacz, zobacz.
A,
Twarz, twarz demona.
nie, jeszcze... No.
Może, możesz popić, no jak chcesz.
Czyli sfejkowane były te wideo w internetach.
Długo. Bo tam się oble, oblepiło, oblepiło.
Mhm.
Mhm.
Oblepiło po prostu usta już całe, no.
Śliną, no.
Intensive, gratuluję. Ostatnie zadanie wykonałeś na piękne sto pięćdziesiąt punktów. Gratuluję.
Dziękuję. Po prostu mnie zasuszyło, nie mogłem nic z tym zrobić.
Leci sto pięćdziesiąt punktów. Nie no, normalne. No i ostatnie zadanie dla ciebie, Janisz. Ostatnie zadanie dla ciebie. Czy jesteś gotowy? Jesteś gotowy, tak?
Tak.
Ty, Intens, jesteś gotowy? Usłyszeć jego ostatnie zadanie?
Jestem.
Przez to, że twój odcinek, dla ciebie ten odcinek był bardzo, jakby to powiedzieć, jajeczny.
Ale jaja, ty, no.
O, ale jaja, nie?
Ale jaja, ty, ale ci jajca Qenex, ty.
Jajca już ze mnie, nie? Dlatego kolejne zadanie i ostatnie twoje zadanie to wypij surowe jajko.
Żartujesz, nie?
Nie. Zobacz, może nawet mogę ci pokazać listę, patrz.
Stary, ja to pierdolę chyba, nie? Takie nagrywanie, bo to...
No to co ja mogę powiedzieć? No tutaj Janisz oddał ostatnie, <laughs> ostatnie zadanie za zero punktów. Więc no cóż, przegrał. Co nie zmienia faktu, że w takim wypadku, nawet jeżeli by to zrobił, to dostałaby drużyna jakby wygraną, drużyna niebieska. Dlatego gratuluję.
Co było wygraną?
Nic nie było wygraną, co nie zmienia faktu. Nie bądź, nie bądź taki interesowny, bo nawet nie skończyłem mówić.
To ja też to pierdolę.
Intens się z nami pożegnał. Dziękuję bardzo Intensowi za wzięcie udziału w tym sezonie, tak naprawdę, w przedostatnim odcinku. Dziękuję również i Wam za oglądanie i zapraszam Was do finałowego odcinka tego sezonu. Dziękuję również Janiszowi, który brał udział w tym przedostatnim odcinku. Dziękuję bardzo za ten odcinek. Do następnego.